Wreszcie jesteś. Zdrajcy królestwa gotują smołę na murach, a ty zabawiasz się z królewską doradczynią.
Jak mogę ci pomóc, panie?
Idziemy do szturmu. Chcę, żebyś był przy mnie. Za mną, panowie! Nie dajmy czekać zdrajcom!
Panie, mieliśmy być poza zasięgiem.
To balista, ekscelencjo. Ramiona wzmocnione sprężynującymi płytkami i naciągane cięciwą z końskiego włosia mogą wyrzucać bełty nawet na kilometr. Zabójcza i bardzo kosztowna broń. Doświadczona obsługa może strzelać nawet dwa razy na minutę. Ma jednak pewną wadę.
Wasza wysokość, proszę się ukryć.
W momencie strzału uderzenie ramion jest tak silne, że zmienia położenie balisty. Nie da się strzelić dwukrotnie w to samo miejsce.
Nie wiedziałem, że wasza wysokość zna się na inżynierii wojskowej.
Nie znam się. Dwa lata temu dałem te balisty baronowej na urodziny. Jak się zwą? Zaraz. Byłeś ze mną pod Brenną i w czasie kampanii Norman Sador, prawda? Wciąż jesteś strzelcem?
Tak, panie, los nie uśmiechnął się do mnie.
Ha! Normanie Sadorze, za wieloletnią służbę koronie mianuję cię dziesiętnikiem strzelców. No, do roboty, panowie. Nie ma co mi trężyć.
Jego wysokość mnie zapamiętał. Taki zaszczyt, taki zaszczyt.
Jak strzelacie, łamagi! Żołnierzu, luneta! Co tam się dzieje? To Echevery! Łap, Wiedźminie! Walimy w czerwony pióropusz! Skurwiel przysięgał mi doskonną przyjaźń. Mów, ile podnieść!
Półtora stopnia.
Trafiliśmy bydlaka?
Zdjęty.
Ha! O jednego zdrajcę mniej! Do boju! Za mną, Wiedźminie!